Dzień dobry. Do naszej oferty dołączyła Skoda Fabia. Silnik jeden zero T S I, dziewięćdziesiąt pięć koni, manualna skrzynia biegów. Przebieg to sto trzydzieści dwa tysiące kilometrów. Posiadamy pełną historię s-, serwisową do tego samochodu. Auto z polskiego salonu od pierwszego właściciela. Wystawiamy fakturę V A T dwadzieścia trzy procent. Cena tego samochodu to trzydzieści dziewięć tysięcy dziewięćset złotych brutto. Na miejscu załatwiamy kredyty, leasingi, ubezpieczenia. Samochód w bardzo ładnym stanie. A teraz zapraszam do wnętrza tego samochodu. Środek utrzymany w bardzo dobrym stanie. Nic nie jest nadmiernie zużyte, powycierane, połamane. Na wyposażeniu znajdziemy, e, duże radio z Bluetoothem. E, mamy zestaw głośno mówiący oraz streaming muzyki z telefonu. Dodatkowo mamy Android Auto oraz Apple CarPlay. Czujniki, e, cofania plus kamera. Standardowo klimatyzacja, U S B, wielofunkcyjna kierownica skórzana, ogranicznik prędkości, system start-stop, czujnik zmierzchu. Dodatkowo mamy również światła do jazdy dziennej L E D, alufelgi. Teraz zajrzymy sobie pod maskę tego auta. Oczywiście w razie wątpliwości co do stanu technicznego sprzedawanego przez nas, e, pojazdu możemy odwiedzić dowolny warsztat, dowolną stację diagnostyczną, e, każdy serwis A S O. Nic przed Państwem nie ukrywamy, kupują Państwo u nas świadomie. Serdecznie zapraszamy.